Zadanie. Oblicz przekątną ściany i przekątną sześcianu o krawędzi trzech centymetrów. Na początku wykonajmy model naszej bryły. Mając sześcian, zaznaczamy krawędzie trzy, trzy, trzy. Celem naszego zadania jest obliczenie przekątnej w ścianie. Wszystkie ściany są identyczne, więc nieważne, na której narysujemy przekątną. I mając taką ścianę przekątną D obliczymy albo stwierdzenie Pitagorasa, ale lepiej obliczyć to ze wzoru na przekątną w kwadracie. A przekątna w kwadracie to jest D równa się a pierwiastek z dwóch. W miejsce literki a wstawiamy właśnie trójeczkę i otrzymujemy trzy pierwiastek z dwóch centymetrów. Mamy już obliczoną przekątną ściany. Teraz przejdźmy do przekątnej bryły. Łączymy dwa przeciwległe wierzchołki i stwierdzeniem Pitagorasa obliczymy długość tego niebieskiego odcinka. Ale co będziemy potrzebować? No właśnie, <laughs> będziemy potrzebować trójkąta prostokątnego. Mamy tutaj linię przerywaną trzy centymetry. Ta oto krawędź została tak naprawdę obliczona. To jest to samo co tutaj, czyli trzy pierwiastek z dwóch. I mając ten niebieski trójkąt, mając trójkę, trzy pierwiastek z dwóch, możemy obliczyć dużą przekątną D. A więc stwierdzenia Pitagorasa układamy. A kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, czyli tu są nasze dwie przyprostokątne, które dodajemy z kwadratami. trzy kwadrat plus do kwadratu równa się przeciwprostokątna d do kwadratu. trzy do kwadratu to dziewięć. trzy do kwadratu to jest dziewięć, a tutaj pierwiastek skraca się z kwadratem, otrzymujemy dwójkę, równa się d kwadrat. Wymnożymy, dodamy, czyli dziewięć plus osiemnaście równa się d kwadrat. Dodajemy dwadzieścia siedem równa się d kwadrat. Kwadrat zamieniamy na pierwiastek z dwudziestu siedmiu, a pierwiastek z dwudziestu siedmiu to jest trzy pierwiastek z trzech. Dlaczego? dwadzieścia siedem możemy rozłożyć na iloczyn dziewięć razy trzy. Chodzi o taki iloczyn, aby jedna liczba, w tym wypadku dziewiątka, pierwiastkowała się. No właśnie, a pierwiastek z dziewięciu to jest trójka, o ta trójka, a ta trójka zostaje pod pierwiastkiem i ona się nie pierwiastkuje. Zatem przekątna w sześcianie jest równa trzy pierwiastek z trzech centymetrów. Dajemy odpowiedź. Przekątna ściany wynosi trzy pierwiastek z dwóch centymetrów, a przekątna sześcianu trzy pierwiastek z trzech centymetrów.